Młodzieżowa Rada Miasta to organ konsultacyjny, doradczy i inicjatywny reprezentujący młodych mieszkańców. Jej celem jest m.in. nauka mechanizmów demokracji, współpraca z władzami w sprawach ważnych dla młodzieży, czy inicjowanie i współorganizacja wydarzeń społecznych, edukacyjnych i kulturalnych. Wczoraj odbyło się spotkanie z radnymi, którzy zakończyli swoją kadencję. Myślę, że te 2 lata, zgodnie z moimi oczekiwaniami, dały Wam sporo nowych doświadczeń, mówiła Małgorzata Grotto, która jest opiekunem Młodzieżowej Rady Miasta.
Nie tylko w sferze emocjonalnej, bo doświadczyliśmy ich tu bardzo dużo, ale przede wszystkim w takiej sferze dotyczącej waszych kontaktów, waszych zainteresowań, pasji. Być może ktoś z was odkrył coś nowego, być może ktoś wie, że chce zostać politykiem, społecznikiem, a inne osoby, bo już to wiem, na pewno nie. Więc te nowe doświadczenia spowodują, że dostaliście taką szkołę, o którą niektórzy muszą długo walczyć, a wam to przyszło, macie to jakby gratis, mieliście szansę dotknąć tego wszystkiego i tym wszystkim się bawić, w tym wszystkim uczestniczyć. Były fajne pomysły, było dużo projektów, była realizacja, zrobiliśmy dużo fajnych rzeczy.
Jednym z największych wspólnych osiągnięć młodych radnych było, jak podkreśla Małgorzata Grotto, realizacja akcji Wolontariusz Przyszłości.
To, że pozyskaliśmy pieniążki w wysokości 10 tysięcy na tą, 10 tysięcy złotych na tą realizację, to jeszcze mogły w tym wziąć udział wszystkie kołobrzeskie szkoły i podstawowe, i ponadpodstawowe. Więc mam nadzieję, że wyjdziecie stąd z pakietem doświadczeń pozytywnych, wieloma <laughs> przemyśleniami i myślę, że z wieloma z Was i Wy między sobą również będziemy utrzymywać kontakty i myślę, że z niektórymi mogłabym powiedzieć nawet przyjacielskie, mimo że dzieli nas duża różnica wieku.
Dla prezydent, jak mówi, były to kolejne doświadczenia współpracy z ludźmi młodymi, którzy są otwarci, mają inicjatywy i którzy potrafią o nie walczyć.
Tak naprawdę to była taka lekcja demokracji. Musieliście zawalczyć o to, żeby być radnymi i musieliście przez te 2 lata udowadniać, że wybór, jakiego dokonali wasi rówieśnicy w waszych szkołach, był słusznym wyborem. I mam tylko nadzieję i żywię takie przekonanie nawet, że te nadzieje, które pokładali w was wasi rówieśnicy, ziściły się konkretnymi projektami. No cóż, proszę, moi drodzy radni, proszę państwa, przed wami wybory, których będziecie dokonywali już teraz bardziej świadomie, bo posmakowaliście demokracji, posmakowaliście tego, co znaczy odpowiedzialność za swoich wyborców, za swoich rówieśników. Dziękuję wam, każdemu i całej Młodzieżowej Radzie Miasta za waszą aktywność, za waszą pasję. Każdy pracował na tyle, na ile czuł, że chce pracować. Każdy poświęcał swój wolny czas na tyle, na ile mógł ten czas poświęcić. Dla mnie Ważne jest, że znalazło się tylu młodych ludzi, którzy wiedzą, że od was zależy i przyszłość, i od was tak naprawdę zależą kierunki zmian w naszym mieście.
Młodzi radni bardzo dobrze będą wspominać te 2 lata, choć jak mówią, stanowiły dla nich wiele nowych i nierzadko trudnych wyzwań.
Myślę, że to były 2 lata pełne przeróżnych doświadczeń, zarówno pozytywnych, jak i tych, które uczą i dają nauczkę na przyszłość. Myślę, że to była przyjemność pracy z tak różnymi osobami, bo no, każdy z nas jest różny, jesteśmy z innych szkół, z różnych środowisk, z jednego miasta i myślę, że to była naprawdę ucząca ścieżka.
Nauczyliśmy się na pewno bardzo wiele, zdobyliśmy dużo doświadczenia, jak pracować w grupie i z tymi młodszymi, i z tymi starszymi.
Jakieś pomysły się zrealizowały, które miałyście przez ten czas?
Tak, ten wolontariusz przyszłości, ten kurs był świetny. Sama na nim byłam, wiele osób z mojej szkoły na nim było, wszystkim się bardzo podobał. Nabrali dużo doświadczenia. <laughs>
Myślę też, przez 2 lata zrealizowaliśmy ponownie konkurs na Przyjaciela Młodzieży, jak i mieliśmy zarówno inne też debaty i też przyjemnością była po prostu rozmowa z innymi i też te nasze takie wewnętrzne, można powiedzieć, małe debaty.
Bardzo dobrze spędzony okres, nauczyliśmy się bardzo dużo tak na dobre, jak działa taka rada oraz tak na dobre nauczyliśmy się jakiegokolwiek wejścia w politykę. Teraz już wiemy, jak ciężka potrafi być legislacja oraz wszystkie procesy, żeby dokonać naprawdę bardzo fajnych rzeczy. Jednakże to mimo wszystko jest możliwe, a my zrobiliśmy bardzo fajne inicjatywy, z czego jestem bardzo dumny. Tak samo myślę, że Borys też się ze mną zgodzi.
Tak, no ja na pewno w tej kadencji nauczyłem się wiele, wiele na pewno o ludziach, wiele lekcji życiowych. Fajnie było współpracować z różnymi osobami, to jest myślę najfajniejsze w pracy w takiej dużej grupie. Dobrze było poznać właśnie, jak działają takie jakby organizacje pozapolityczne właśnie w takim na przykład naszym mieście.
Każdy radny kończący kadencję w Młodzieżowej Radzie Miasta otrzymał od prezydent miasta kronikę Kołobrzegu. Ale kiedy jedni radni kończą kadencję, przyszli już przygotowują się do nowej roli. W szkołach podstawowych i ponadpodstawowych trwa kampania wyborcza. Wybory odbędą się 27 stycznia. W Młodzieżowej Radzie Miasta zasiadać będzie 21 radnych.